Cześć, witam bardzo serdecznie. Dzisiaj zaczynamy nowy cykl. Jeszcze co prawda nie wiem, jak to wyjdzie w praniu. Generalnie zasada jest prosta. Uznałem, że w sieci, zarówno jeżeli chodzi o vlogi, YouTube czy podcasty, brakuje materiałów z najświeższymi informacjami, z najświeższymi wieściami dla adminów, bo jeżeli chodzi o programowanie, security, tego jest cała masa, ale stricte informacji dla adminów nie ma, więc uznałem, że pora zagospodarować tę niszę i dzisiaj zapraszam do pierwszego odcinka cyklu poświęconego najciekawszym informacjom, które mogą się przydać zarówno w pracy administratorom, jak i ciekawe też newsy dotyczące IT. Zatem nie przedłużając, lecimy. Jeszcze tylko zanim przejdę do sedna, to dodam, że zapraszam oczywiście do pobrania mojego poradnika Monitoring IT Dobre Praktyki. I co najważniejsze, szykuję e-booka z ćwiczeniami na temat Ansible, więc jeżeli planujesz się uczyć Ansible, to zapraszam Cię, pobierz ten poradnik, zapiszesz się jednocześnie na mój newsletter, a gdy już ten poradnik z Ansible z ćwiczeniami się pojawi, to na pewno Cię o tym poinformuję. Dobra, lecimy z newsami. I teraz jeszcze jeżeli chodzi o takie informacje wprowadzające, to przede wszystkim wszystkie linki znajdziesz w opisie do tego materiału na dole. Jeżeli słuchasz tego wersji podcastowej, to przypominam, że jest też materiał na YouTubie. YouTube od podcastu różni się tym, że poza moją mordką będziesz mógł też widzieć linki, artykuły. Będę też na żywo prezentował materiały, więc też możesz od razu sobie usiąść z kawką o poranku, przed telewizorem odpalić YouTube'a i po prostu zobaczyć, co tam się dzieje ciekawego. Poza linkami będzie też ankieta. Na dole będzie ankieta, gdzie możesz oddać głos na najciekawszy news odcinka. Zatem zapraszam do wzięcia udziału w ankiecie. Możesz zagłosować na ten materiał, który według Ciebie jest najbardziej interesujący i jakie też chcesz, żeby częściej pojawiały się w tej serii. Lecimy z pierwszym newsem. To na początek, o czym warto wspomnieć, to nowy przekręt tego typu. Właśnie otrzymałeś jeden BTC, jeden Bitcoin. W tym momencie Bitcoin jest warty 13 tysięcy dolarów. W przeliczeniu na 4 to wychodzi około 52-53 tysięcy, czyli tak jak jest na tym screenie. I oczywiście tutaj w tym momencie otrzymasz informację, że dziękujemy za zainteresowanie naszym programem inwestycyjnym. Próbowaliśmy się do Ciebie dodzwonić, ale nie odebrałeś. Chcemy Cię poinformować, że Twoja premia inwestycyjna jest teraz gotowa do wypłaty. Zarejestruj się w ciągu 4 godzin, aby zaakceptować przelew. No i wszystko fajnie, dostaniemy 53 tysiące ponad złoty. Wystarczy kliknąć. Tylko no, naturalnie to jest po prostu scam. Jeżeli coś takiego dostaniecie, to uważajcie, bo później, jeżeli jak to Was przekieruje do strony banku czy PayPala, no to raczej można być pewnym, że te pieniądze utracicie.
Następna rzecz, która może Ci się przydać, to akurat może nie z newsów, ale w temacie nauki Linuxa, bo ostatnio wydałem kurs administracji Linuxem. Od razu mówię, zapisy zostały zakończone, więc musicie teraz poczekać, jeżeli ktoś jest chętny. No i też wiem, że dużo ludzi ma obawy odnośnie Linuxa. W social media w ostatnim czasie próbuję pokazać, zademonstrować różne sposoby na naukę Linuxa. Opisuję często też to, że ten Linux nie jest taki straszny. Próbuję udowodnić, że ten Linux nie jest taki straszny, ale to, co jeszcze w tym momencie chcę pokazać, to coś takiego. Wargames. Ucz się i baw jednocześnie. Czyli gra przeglądarkowa, w której możesz uczyć się obsługi Linuxa. Możesz tu poznać przydatne narzędzia, zasady poruszania się w świecie Linuxa, możesz też pouczyć się pentestów, więc przede wszystkim jest to taka gra, która pozwala wykonywać, która pozwala poznać pewne podstawy Linuxa, więc jeżeli masz czas, a nie masz pieniędzy, <laughs> bo wiadomo, jeżeli masz pieniądze, a nie masz czasu, to wtedy idziesz na kurs, chcesz to zrobić szybciej, a jeżeli masz dużo czasu, nie masz pieniędzy, to możesz sobie pobawić się w taką grę. Ok. Kolejna rzecz, świeża informacja, nowe wydanie Raspberry Pi, ciekawie opakowane, tu trzeba przyznać, że to, co nam zostało zaprezentowane, wygląda dzisiaj ciekawie, bo opakowano Raspberry Pi właśnie w taką klawiaturkę. Tylko oczywiście tutaj też, jak to widzę, to mam trochę mieszane uczucia, bo się zastanawiam przede wszystkim na to, czy ta klawiaturka będzie wygodna, bo to szczerze to nie wygląda wygodnie. A druga rzecz, to też czy w wyniku stukania ten sprzęt się nie uszkodzi, to druga sprawa. A jeszcze jest kwestia chłodzenia, bo Raspberry Pi lubi się grzać, więc no, opakowanie Raspberry Pi w coś takiego, nie wiem, ciężko mi powiedzieć, jak to będzie funkcjonowało. Aczkolwiek jeżeli ktoś by był zainteresowany taką wersją za $70, to jak najbardziej może rozważyć. Warto jeszcze dodać, że to urządzonko zostało opakowane w czterordzeniowy procesor 1,8 GHz i 4 GB pamięci RAM. Jak to nazwali autorzy artykułu na forbot.pl, jest to klawiatura na sterydach. Ciekawa rzecz. Dobra, kolejna rzecz. Jak zarobić 5 milionów? Jeżeli zastanawiacie się, jak zrobić 5 milionów, to mam teraz bardzo dobry przykład. Zrobić aplikację do walki z COVID-em. Sprzedać ją naszemu rządowi, bo jak się okazuje, rządowa aplikacja Stop COVID, czyli wcześniej po prostu Protego Safe, to kosztowała 5 milionów złotych. Powiadomienia uruchomiło 72 osoby, więc naprawdę trzeba przyznać, że mają rozmach, nie powiem kto, ale no mają rozmach rzeczywiście nasi rządzący, nasi władcy. No i ciekawe, czy jeszcze wypromują trochę tą aplikację, no ale może po prostu Odbiorcy naszej głównej partii przodującej nie korzystają z smartfonów, no więc nie mają możliwości zainstalowania czegoś takiego. A swoją drogą chciałbym, naprawdę bym chciał, żeby główna grupa odbiorcza PiSu zainstalowała tą aplikację. Znaczy przede wszystkim kupiła smartfony, zainstalowała aplikację, bo wtedy by mieli też dostęp do internetu, może by <laughs> zobaczyli, co się poza tym, co tam mu opowiadałem w TVP PiS dzieje. Ale dobra, nie mów o polityce. Endomondo potwierdza zamknięcie serwisu. Jest termin do usunięcia 31 grudnia 2020. Wszystkie nasze dane zostaną usunięte do 31 marca 2021. No przykra sprawa, jak dla mnie. Korzystam już masę lat z tej aplikacji. Na szczęście też w linku do Spider's Web, który opisuje ten temat, znajdziesz też instrukcję na temat tego, jak sobie przenieść dane do innej aplikacji, więc jeżeli chcesz sobie zbackupować wszystkie dane, to zapraszam. Money.pl natomiast pisze o kryzysie, że nawet w IT widać kryzys, dla początkujących programistów ofert jest na lekarstwo. Ok, standardowo oczywiście mówiąc o IT mówi się o programistach, lekki smutek i okej, po części mogę się zgodzić, bo dla juniorów to może jest problem, jeżeli ktoś jest specjalistą IT z dużym doświadczeniem, to jedyne na co może w tym momencie narzekać, to raczej zbyt dużo pracy. Sam to widzę po sobie, bo tych zleceń naprawdę jest dużo i ciężko jest je przerobić. Powiem szczerze, w ostatnim czasie rezygnuję, odmawiam z takiej ilości zleceń, jak chyba jeszcze nigdy w przeszłości, więc tej pracy dla IT naprawdę jest dużo, tylko oczywiście dla człowieka z doświadczeniem, z jakąś konkretną specjalistą. I to, co ponownie zachęcam tych, co chcą wejść do IT, to często mówię, piszę na swoim blogu, czy też na newsletterze, ewentualnie social media, że jeżeli zastanawiasz się nad wejściem do IT, to spróbuj czegoś innego niż programowanie. No programowanie to nie jest cały świat w IT, jest jeszcze też administracja, jest cała masa innych zagadnień, analityka IT, możesz być architektem IT, więc warto sobie się zastanowić nad tą ścieżką, nie iść ślepo. I teraz temat, który jest mi bliski. Ci, co mnie śledzą, wiedzą, lubię pisać, lubię tworzyć, lubię też pracować z Zabbixem i pojawiła się nowa wersja, nowa oficjalna wersja 5.2 Zabbixa. I co wśród nowości? Przede wszystkim w tym momencie widać, że twórcy coraz bardziej dbają o wsparcie dla formatu YAML, do tego nowe funkcje dla agenta dwójki. Swoją drogą planuję przygotować może artykuł, może film na temat agenta dwójki, więc jeżeli Cię ten temat interesuje, to daj znać w komentarzu, będę wiedział wtedy, że warto. Oprócz tego cała masa nowych itemów, triggerów, oficjalnych implementacji z kolejnymi rozwiązaniami IT, zatem Można powiedzieć, że ta aktualizacja to nie jest ani rewolucja, ani ewolucja, to po prostu kolejny dobry update, więc warto sobie przeczytać cały ten dokument, który tutaj opisuje wszystkie zmiany. Być może znajdziesz to, na co czekasz. I teraz temat rzeka, ransomware, security. Otóż duży dostawca usług IT, Sopra Steria, zatrudniający aż 46 tysięcy osób w 25 krajach, mocno oberwał przez ransomware. Dokładnie, dobrze znany ransomware Ryuk. Na chwilę obecną mamy oświadczenie firmy, która podaje, że tylko część danych została zaszyfrowana, żadne informacje nie wyciekły. Nie wiemy jednak ani o jakiej części mowa. Ma minąć kilka tygodni, zanim firma wróci do normalnego działania. No i powiem szczerze, ciekawi mnie ten temat. Ciekawe, czy faktycznie dane nie wyciekły. Ryuk znany jest z tego, że poza szyfrowaniem używany jest również do wykradania danych, więc ciekawi mnie, czy rzeczywiście to jest prawda. I druga sprawa, warto również zwrócić uwagę na rodzaj zaatakowanej firmy. Jak widać, ponownie się potwierdza, że nawet największe firmy IT nie mogą czuć się w tym momencie bezpiecznie. Każdy może oberwać od ataku hakerskiego, od ransomware'a. Nieważne, ile pieniędzy stosujesz na bezpieczeństwo, zawsze możesz oberwać. Jak się ktoś uweźmie, to się do Twojej sieci dostanie, ale oczywiście też to nie znaczy, że można sobie olać bezpieczeństwo. No nie. Bezpieczeństwo jest ważne. Im więcej zasiek na Twojej działeczce zastosujesz, tym trudniej będzie na nią wejść. Co jeszcze? Ostatnio trafiłem na najnowszy podcast Chwila dla Admina. Wydaje mi się, że warto o tym wspomnieć. Gościem jest Seweryn Szatkowski, specjalista od Jira. Nie ukrywam, że bardzo mi się spodobał ten odcinek. Po pierwsze, dużo, naprawdę dużo konkretnej wiedzy na temat Jira. Poza tym przypadł mi również do gustu styl odpowiedzi gościa. Czuć doświadczenie. Każda odpowiedź budowana jest tutaj na podstawie wcześniejszych projektów. Przy okazji, to muszę się podzielić swoim spostrzeżeniem, bo nie wiem, czy tylko ja mam wrażenie, że jak w wywiadach czy podcastach, ewentualnie w rozmowie z kimś ze świata IT, zresztą nie tylko w IT, jeżeli ktoś odpowiada z mega pewnością siebie, bez wahania znajduje rozwiązania na wszystko, to w rzeczywistości nie wie, o czym mówi. Nie, miałem takie wrażenie, że tak często jest z takimi osobami, szczególnie właśnie w IT. Dane rozwiązanie można zaimplementować na wiele sposobów, do tego każda firma, klient jest inna, inaczej może wyglądać ostateczne rozwiązanie. Dlatego osobiście tak bardzo mi się spodobał ten odcinek. Częściej tutaj słyszymy, to zależy, niż musi zrobić to i to. Nie, tutaj są odpowiedzi na bazie wcześniejszych doświadczeń, więc chętnie wysłucham opinii osób, które słuchają, oglądają tego odcinka. Dajcie znać w komentarzu, co ty myślicie. Ciekawi mnie, czy tylko moje jest takie zdanie, czy zgadzacie się z tym, macie podobnie. Poza tym miło mi również, że częstym tematem odcinka był tutaj monitoring Zabbix. Swoją drogą, jeżeli ktoś zainteresowany jest implementacją Jiry z Zabbixem, to akurat o tym wspominają w odcinku to poniżej w opisie do tego odcinka zamieszczę też link do oficjalnej integracji obu systemów. Kolejna ważna rzecz, nowa wersja Ubuntu. Niektórzy nienawidzą, niektórzy kochają. Warto wspomnieć o tym, że jest nowa wersja 20.10. Zatem z tradycji stało się zadość. W każdym październiku, jak i kwietniu mamy nową wersję Ubuntu. I jeszcze warto wymienić ciekawy artykuł na Niebezpieczniku, bo wiemy, kto stoi za atakami NotPetya, KillDisk, Olympic Destroy i paru innych. Link zostawię oczywiście w opisie i to, co zrobili ci panowie, tylko dowodzi tego, jak ważne jest w tym momencie cyberbezpieczeństwo, bo w dzisiejszych czasach grupa hakerów może wpłynąć na wybory prezydenta w innym kraju. Jeżeli coś takiego nie daje do myślenia osobom, które oszczędzają na zabezpieczeniach, to powiem szczerze, nie wiem, co innego może pomóc. To tak w kontrze do tego wcześniejszego artykułu, w którym mówiłem o ransomware, mimo wszystko no, nie można oszczędzać na bezpieczeństwie. Ten artykuł warto przeczytać, żeby sobie pewne rzeczy uświadomić. A jeżeli u Was w firmie zarząd oszczędza na bezpieczeństwie IT, no to możecie im coś takiego przesłać. Ok, i tak to w tym momencie wygląda. Tak na start, pierwszy odcinek, parę materiałów. Dajcie znać w komentarzu, czy taka forma Wam się podoba, a może już jest coś takiego w sieci. Może są podobne tego typu serie, vlogi, podcasty, więc dajcie znać w komentarzu. Chętnie o tym usłyszę, być może już ktoś taką robotę robi. Dobra, dzięki wielkie. Przypominam, zapraszam do zapisania się na mój newsletter. Link do pobrania e-booka na temat Zabbixa, jak i zapis na newsletter znajdziesz w opisie na dole w pierwszym linku. I tym samym też zapiszesz się na listę osób oczekujących na poradnik z ćwiczeniami o Ansible. Jak ktoś nie wie, co to jest Ansible, to Ansible jest narzędziem do automatyzacji pracy na serwerach. I nie tylko, bo też można urządzenia sieciowe za pomocą tego narzędzia administrować, zarządzać. Dzięki wielkie i do następnego. Cześć!